Wiele osób nadal używa magnezu w niewłaściwy sposób, ponieważ to jego forma decyduje o działaniu w organizmie. Magnez w formie cytrynianu działa głównie przeczyszczająco, a tlenek magnezu podobnie, oczyszcza jelita, ale nie jest dobrze wchłaniany. Jeśli chcesz, aby organizm naprawdę wykorzystał magnez, warto wybrać inne formy. Przy lęku, nadmiernym myśleniu lub uczuciu ciągłego napięcia najlepszy będzie magnez L-treonian, ponieważ przenika przez barierę krew-mózg i pomaga uspokoić umysł. Jeśli potrzebujesz rozluźnienia mięśni, masz nocne skurcze lub zespół niespokojnych nóg, sięgnij po glicynian lub bisglicynian magnezu. Dla wsparcia hormonów, energii i codziennej suplementacji glicynian jest bezpiecznym wyborem. W takich sytuacjach polecam Shilajit. Naturalny produkt zawierający magnez glicynian, witaminę C, kwas foliowy, witaminę D oraz wiele niezbędnych minerałów i witamin, które wspierają zdrowie całego organizmu. Shilajit marki Wellness Nest został opracowany przez zespół naukowców, a jego czystą i skuteczną formę możesz znaleźć poprzez link na moim profilu.